Zabieram Was do Italii, a konkretnie do Mediolanu, gdzie przyjrzę się transferom wicemistrza kraju Interu. Nerazzurri dokonali na ten moment czterech wzmocnień. Luis Enrique za 25 milionów euro, grający jako prawy pomocnik, prawoskrzydłowy, również jako wahadłowy. Young Johan Bony, napastnik za 23 miliony, Peter Sucic, defensywny pomocnik za 14 milionów, no i wykupili Nicolę Zalewskiego za 6 milionów. Jakie pozycje bym jeszcze wzmocnił? Na pewno kogoś na prawe wahadło, nie wiem, czy Denzel Dumfries opuści klub, a jeśli nie, to i tak by się przydał jeszcze ktoś, myślę, oprócz Enrique. Środek obrony, bo tutaj Giovanni Leoni, młody obrońca z Parmy, był dobrym i przyszłościowym wzmocnieniem. Moim zdaniem jest bardzo utalentowanym młodym defensorem. Ademola Lookman może przenieść się do Interu. Aktualnie rozmowy z Atalantą dotyczą kwoty za Nigeryjczyka. To byłby naprawdę dobry kolejny ruch Mediolanu. No i w ogóle jeszcze Bony pochwalił się tym swoim zdjęciem jako dzieciak w koszulce Interu, więc można powiedzieć, że spełnił swoje marzenie w grze dla Nerazzurri.